Cześć, w dzisiejszym odcinku zagramy sobie w krótką grę Ells Tales Chairbound. W tej grze oczywiście musimy uciec z budynku. Mamy na to 10 minut, bo mamy bombę. Sterowanie jest trudne, więc wezmę sobie poziom łatwy. I wybiorę postać mężczyzny. Nie wiem, jaki jest sens poziomu łatwego, jaki jest trudnego, bo i tak jest ta gra trudna. Więc wziąłem taki, w ogóle jakaś dziewczynka, zamiast pomóc mi, chodź tu ty kurwa szmaciuro. Tu kaczkę jest, bo ja już chwilę weszłem i zobaczyłem, że tą kaczkę jest osiągnięcie. Nie wiem, czy ta kaczka jest potrzebna. A ta dziewucha zamiast nam pomóc, to sobie spierdoliła. Kurwa mać, to sterowanie jest trudne, dlatego zresetowałem tą grę, bo złapanie kaczki mi wcześniej złapało od chuja czasu. Dobra. Jak coś to kij łapiemy. O kurwa tej. To jest niemoralne, no to jest nierealne, żeby stąd wyjechać, kurwa. W minutę. A to dopiero z budynku. Mam 10 minut na to. No jedź. No jakieś zagadki logiczne tu są, ale jak na razie to ja żadnej zagadki logicznej nie widzę. Prócz zjebanej kaczki, którą sobie mogę piszczeć. I tego, że sterowanie trudne, więc na razie mamy same problemy techniczne. O, kurwa! Nie na schody, bo ze schodów spadnę, bo widziałem to na tym. Na przedstawianiu gry. Kurwa mać. Ja może myszką nie powinienem ruszać w koło. No patrzcie. Powinien jechać prosto, a... Kurde no. Już mi się nie wypierdolił, ej, bo... No. Dobra, jak już faktycznie się nie wyjebałem. W ogóle nie przejrzałem też pierwszego, znaczy 10. piętra. Nie wiem, czy coś tam jest. Nie wiem, ja chciałbym jak najszybciej zjechać na sam dół. Ale jest kurwa ciężko z tym. Jak sami widzicie, mamy chyba 9. piętro dopiero. A mi minutę schodzi na zjechanie. O Jezus Maria, nie wiem, czy chcę tu coś przeszukiwać. Kurwa, widzowie. To jest winda jakaś chyba. Ty. Może ta winda będzie otwarta, bo ta górna nie była na pewno otwarta, bo ja sprawdzałem to, jak zacząłem grę. Kurwa, zamknięta, ja pierdolę, niepotrzebnie tu jadę. O! Dobra, tak się jakoś odwracasz. Musisz zapierdalać. Idziemy na dół. Kurwa, tu jest blokada jakaś i jeszcze spierdalam się na ten. Co za gówno to jest tej? No kurwa, no jedź w te lewo, kurwa, ty kurwa kretynko.
Ja pierdolę, nie, nie, to jest bez sensu, nie? Uruchom ponownie, jeszcze raz to robimy. O kurwa, osiągnięcie z uruchomię ponownie, to jest ciężka gra widocznie w takim razie. Puściłem kaczkę, na szczęście spadła na kolana. Tu już przeszkoda, kurwa, na szczęście. Miałem takiego farta, że ją jakoś wyminąłem. Ale nadal nie idzie się odwracać, no kurwa. Ta gra jest tak spierdzielona, bokiem, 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 bokiem. Się nie wyjeb, się nie wyjeb. Z jakiej racji się wyjebał? Nic ciekawego nie będzie chyba. Kurwa, widzowie. Tam ktoś siedzi, ej! Może on nam pomoże, kurwa. Tam coś jest po lewej? Kurwa. Ziomuś chyba jest też przywiązany i też ma bombę, także... Nie wiem, czego on chce, ale tu coś jest. 6. 6, 6, co jest 6? Co to jest? Guzik, kurwa? Może zatonuję bombę sobie tym. Jakbym potrafił, kurwa, wyjechać, ten jeszcze idiota mnie przepycha, no kurwa, to jest śmieć, który mi przeszkadza tylko. Ty, kurwa, kretynie, uciekaj, miałeś jakiś przycisk, a kurwa nie uciekasz, idioto. Jeszcze osiągnięcie za to dostałem. No kurwa, no nie idzie wyjść z tego śmiecia. Jadę na szóste piętro, kurwa, nawet kaczkę zostawiam wyjebane, mam w tą kaczkę, kurwa, bo... Nie, na szóste? Chciałem na... Oczywiście, kurwa, no... Jedź ty, kurwa, kurwo jebana, do przodu, kurwa, do przodu. Tam, gdzie ci, kurwa, każę ci dziwko. Jak się wkurwiam, to mi, kurwa, swędzi ręka chyba. Nie swędzi. Kurwa, ty... Szmaciuro pierdolona, kurwa, nie umiesz jeździć, kurwa, na krześle jeba... To co? A, okej. Okay. Kurwa, nie, no spadnę. Przecież jakim chujem wylądowałem na schodach?